Spotkania młodych Polaków z cudzoziemcami w ramach miasteczka integracyjnego to idealna okazja do budowania dialogu międzykulturowego. Łączą w sobie ciekawe zabawy i kreatywne warsztaty.
Za Bogdana mieli sławę! Za Bogdana mieli sławę! Za Bogdana mieli sławę! A teraz, a teraz każdy się przedstawia swoim nazwiskiem. Tak, jakieś wymyślone nazwisko, a my oceniamy, czy to jest śmieszne, czy nie.
Po raz pierwszy jestem na miasteczku integracyjnym, bardzo mi się podoba i mam nadzieję, że za rok będę mógł przyjechać.
Będziemy śpiewać ukraińskie piosenki, gramy w grę kozacką, fajnie można poznać właśnie jeszcze kozaków. E, obok jest kubański, właśnie dostałem od Kubańczyków taki fajny krzyż. Bardzo fajnie, wczoraj była więc impreza z D J-em, e, hiszpańskie rytmy latynoskie. Bardzo dobry pomysł, ja właśnie biorę udział w tym całym programie już od pewnego czasu, już z rok mniej więcej, bo to jest cykl spotkań był i właśnie to jest takie zwieńczenie tych wszystkich zajęć. E, tutaj możemy właśnie pokazać, czego my się nauczyliśmy, przekazać wiedzę nowym osobom.
Każdy musi jakoś tak przebrać się na tą stronę. Albo górą, albo jakoś, nie wiem, dołem, albo jakoś tak, coś takiego.
Życie towarzyskie jest tutaj bardzo przyjemne, można się naprawdę świetnie bawić. Pierwsze miasteczko i nie ostatnie na pewno, bo jest tu bardzo przyjemnie, można spotkać nowych ludzi.
Bardzo fajny sposób na poznanie właśnie e, innych e, kultur i też e, problemów innych. Jak mieliśmy spotkanie z e, Białorusinem, to po prostu bardzo, e, najbardziej spodobało mi się to spotkanie. Nawet nie zdawałam sobie sprawy z taki jak, e, jak tak blisko nas może, mogą być takie problemy w państwie. Za rok zamierzam też przyjechać.
Przygotowałyśmy tutaj prezentację państw, akurat my Armenii. No, można spróbować sera armeńskiego, zobaczyć zdjęcia ukazujące właśnie ten kraj, no i nauczyć się podstawowego kroku w tańcu armeńskim, porozmawiać tutaj z panią pochodzącą z tego kraju. No i właśnie staramy się zapoznawać ludzi z innymi krajami, żeby nie bali się tej innej kultury i zintegrować się tutaj z innymi obcokrajowcami, którzy przebywają z nami tutaj na miasteczku.
Miasteczko jest pierwsze, ale mamy zamiar wrócić.
Ale planujemy już kolejne.
Naprawdę bardzo fajna atmosfera. Jest tu ponad stu wolontariuszy, a tak naprawdę wszyscy zachowujemy się tak, jakbyśmy się znali już, już długi czas. Nie ma takich barier między nami, tylko każdy z każdym chce się zapoznać i jest naprawdę taka bardzo miła atmosfera.
Gra ma na celu promowanie wiedzy odnośnie gazu, wydobycia gazu z łupków. Na tym festynie pierwszy raz jestem, w ogóle się nie wiedziałem, że taki festyn, festyny odbywają się. Eee, z racji tego, że przygotowałem tą grę, tutaj się znajduje.
Integracja jest dla mnie spotkaniem z drugim człowiekiem, jest wejściem w relacje, stworzeniem czegoś wyjątkowego, dlatego że razem jesteśmy silni i potrafimy bardzo dużo rzeczy zrobić, a to, że się różnimy pewnymi cechami, kulturą, zachowaniami, to nie powinno nas dzielić, nie powinno tworzyć barier. Powinniśmy się nauczyć akceptować siebie, siebie przede wszystkim i akceptować drugiego człowieka. Ten projekt jest dla mnie bardzo wyjątkowy i bardzo dobrze się tu bawię, a co będzie za rok, zobaczymy, bo jak to wiadomo, w życiu wszystko się zmienia.
Możemy poczuć, jak żyją inne kultury i dzięki temu dowiadujemy się po pierwsze wielu ciekawych rzeczy, a po drugie możemy właśnie zobaczyć, czy to, jak żyje się w innych krajach, może być również jakąś alternatywą dla naszego kraju. Tak, jestem tu po raz pierwszy, ale no, bawię się bardzo dobrze. No, poznaję wielu nowych ludzi. Ogólnie jest świetnie. No.
Zapraszamy do kolejnego spotkania optymistycznych dzienników integracyjnych.